Jak się jeździ na Ukrainie? Po jednym dniu opanowałam cały schemat. Wszyscy jeżdżą jak chcą. Nie jest lekko. Odnośnie dróg, no główne drogi są tu w miarę dobre. Są dwa pasy nawet, ale drogi boczne, dramat. Dziura na dziurze albo kamienne całe. Wyzwanie jak nic. Oczywiście była też sytuacja awaryjna, kiedy stanęłam na skrzyżowaniu, bo ktoś zajechał mi drogę na największym skrzyżowaniu w Winnicy. Przeżyłam chwilę grozy. To nie było lekkie. Wszystkie samochody mnie objeżdżały. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Kurde. No oczywiście, jeżeli chcielibyście zwiedzić więcej miejsc, to warto przyjechać tu samochodem. No bo dojechać gdzieś, no nie jest tak lekko. Aczkolwiek jest taka możliwość, są tu pociągi i tramwaje i można wszędzie dojechać. Ale jak chce się być niezależnym, to trzeba mieć swój własny transport. Co jeszcze mogę powiedzieć? Najgorzej jeździło mi się po Lwowie, bo tam po prostu debilizm jest niepojęty jak dla mnie. Zajeżdżają ci drogę, wymuszają pierwszeństwo, więc po prostu trzeba mieć oczy naokoło głowy. Ale po tej jeździe to już po prostu nic mnie nie